Wypadek! Pomocy! Co mam robić?
Ratunku, moje plecy!
Ratunku!
Oła!
Wiem, 112.
Moje plecy!
Centrum Powiadamiania Ratunkowego, operator numer 10. W czym mogę pomóc?
Dzwoni Kinga Zając. Przede mną leży koleżanka. Jechała na rowerze i potrącił ją samochód. Sprawca uciekł, jestem sama z ranną. Co robić? Pomocy!
Proszę zachować spokój. Z jakiej miejscowości pani dzwoni? Proszę podać dokładny adres.
Jesteśmy przed budynkiem zespołu szkół nr 4 w Suwałkach przy ulicy Sejneńskiej.
Czy poszkodowana jest przytomna?
Jest przytomna, ale krwawi jej trochę głowa i noga. Jęczy, że mocno bolą ją plecy.
Może mieć złamany kręgosłup. Proszę zostawić koleżankę w takiej pozycji, jakiej ją pani znalazła, aby nie narażać poszkodowanej na dodatkowy uraz. Czy mogłaby pani zostać na miejscu, aby wesprzeć koleżankę?
Tak, mogę przy niej zostać.
Powiadamiam odpowiednie służby. Proszę się nie rozłączać. Pamiętaj, dzwoniąc na 112 możesz pomóc tym, których życie, zdrowie, bezpieczeństwo i mienie są zagrożone. Dzwoń tylko w nagłych sytuacjach wymagających interwencji służb ratowniczych. Nigdy nie dzwoń po to, aby zgłosić fikcyjne zgłoszenie lub dla zabawy. Nie blokuj linii alarmowej. Ktoś właśnie może potrzebować natychmiastowej pomocy.
Spokojnie, Aniu. Wszystko będzie dobrze. Pamiętasz, co się stało?
Nie wiem, jechałam rowerem, słuchałam muzyki. Nagle poczułam uderzenie. I tyle pamiętam.
Mocno bolą cię plecy?
Tak, bardzo.
Cieszę się, że już wyszłaś ze szpitala.
Naprawdę jestem ci bardzo wdzięczna za pomoc. Za to, że zadzwoniłaś pod numer 112. Nie każdy by tak postąpił.
Pamiętasz, miałyśmy w szkole szkolenie na temat pierwszej pomocy. Zapamiętałam, że liczy się każda minuta, by uratować czyjeś życie. Mimo wszystko bardzo się stresowałam. Na szczęście numer 112 mocno utkwił mi w pamięci.
Będę ci wdzięczna do końca życia.
Wiem, co czujesz. Ktoś kiedyś również uratował mi życie, dzwoniąc pod numer 112 i słuchając poleceń operatora. Numerem 112 możesz uratować czyjeś życie.
Numerem 112 możesz uratować czyjeś życie.